Moja staruszka, Dulka. Przyszło się pożegnać. Ona ma 1,5 roczku. Chyba wyszła się pożegnać już ze mną. Zobaczcie. Zobaczcie na odwłok. Phidippus otiosus, ale zobaczcie, nie ma już barw. A jest kochana. Niemoniu. Muszę podglądać. No pokaż, pokaż swoje. Ojej, nie bój się. Spokojnie. Wędrowniczka moja. Tak, wyszłam sobie z hamaczku. Nie chcę jeść, nie chcę wody, nie chcę nic. No, ostatni spacer, co? <clears throat> Sporo tak samic robi. Wychodzą nagle, już są stare. Powędrować sobie. O. Ups. Się ześlizgnęła. O. Już ją widać. No chodź. Chodź z powrotem na opa. O, za szybko ucieka, a mam za bliż. Kurczę. Zbyt duże przybliżenie. Niestety pająk tak średnio trudny w hodowli. Znaczy w hodowli jest łatwy. Problemy są z rozmnażaniem. Ponieważ są to takie typu czarna wdowa. Znaczy to nie jest czarna wdowa, ale zabijają samce chcące kopulować. Bardzo często i gęsto.
I jedynym mykiem jest taki, że dopuszczamy je zaraz po wylince, kiedy jeszcze nawet nie stwardnieją jej chelicery, wtedy samiec ma szansę przeżyć kopulację, czy przeżyć w ogóle zbliżenie, dojście do niej. Czy ona nie jest fajna, czy nie jest śliczna? O Jezu, szkoda, kurczę, że ja nie mogę tego kontrolować inaczej, ale no niestety. Mogę tylko skorygować troszeczkę. O! Widać troszeczkę jej te różowe chelicery. Postaram się ją jakoś... Może jak wejdzie... O, teraz. Pokaż się. I tak można. Bardzo łagodny gatunek, a nie jest tak rozpowszechniony właśnie ze względu na to rozmnażanie. No i na ilość maluchów w kokonie. Jeśli biorąc pod uwagę Phidippus regius, tutaj jest ich o wiele mniej. Nie pamiętam dokładnie teraz, ile było. I należy do tych większych, czyli te 20 mm, 2 cm ciała. Spokojnie może osiągnąć dorosła samica. Nawet samce są sporawe. I też są bardzo ładne, co dziwne, biorąc pod uwagę, że no, samce na przykład regiusów są tam biało-czarne, nawet jeżeli chodzi o odmianę Bahama, jest to czarny z białymi przebarwieniami na bokach. Tu jednak samce, nie mam samca, nie pokażę. Tu jednak samce są o wiele ładniejsze. No, od misia, opa. No nie bój się. Przyszłem pospacerować? Ostatnia wędrówka, co? Już masz tyle, tyle miesięcy. Półtora roczku czeliło, tak? Bidulko. No. Wiem, wiem. No. Ale jednego samca zdołałaś załatwić, co? Zagryzłaś go. Wolałaś zabić. No cóż, taka natura twoja. Dobra. Ja to skończę. Mi się strasznie źle w tym momencie nagrywa. A w ogóle nie jestem youtuberem, więc nagrywam to no po prostu tak, w sumie dla własnej kolekcji.
No chodź. Na drugiego? Pójdziesz tu? No chodź. Come on. No wiem, że chcesz. O. A zmniejszę trochę przybliżenie. Albo zwiększę. Ona jest przepiękna. Znaczy wypłowiała, ja wiem. Inaczej miałaby te piękne barwy złoto-brązowe. Ale z racji wieku już jest bardzo wypłowiała. To zresztą widać, bo jej, proszę zobaczyć, lewa strona, tu jest taka plamka z jednej strony, ale z drugiej już jest strasznie wypłowiała. Buziaku. Dobra. Wracaj sobie do domku. Jeśli nie chcesz wody, tylko dostaniesz w takim razie. Wiem, że może to ostatni raz, jak się widzimy. No nie. Nie chcę. Nie chcę już wracać. Chcę jeszcze pochodzić, co? Dobrze, to sobie pochodź. I ten gatunek osobiście cenię bardziej niż na przykład regiusy. No regiusy są łatwiejsze w hodowli i te też nie są trudne. Większa tylko wilgotność jest. Boże, te motory, zapomniałem zamknąć okno. Dobra. Sorry. <clears throat> Spróbujemy dać ci jakąś larwę może. Pewnie nie zjesz, co? Nie będę chciała. Nie będę chciała. Nie. Nie, wiedziałem, że nie. Może jednak. No tak. No tak. Co najwyżej będę chciała pochodzić. Po pensecie. No tak, i na rączki. I na rączki opa. Pauza. Ej. Ej, to jest moje. Bacha? <laughs> Chcesz sobie pociągnąć? Dobra, chodź. Wracamy. No już. No przykro mi, ale ja mam tutaj karmienie sporo. Chodź.
No idź tam na korzonek. Na korzonek, nie na paluszek. No idź. Kurczę. No, idź się pobaw tam do siebie. O. Do widzenia. Bye bye.